Cześć, z tej strony DILTEK. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się legendarnymi bestiami, a właściwie jedną, bo jedną już mamy na rajdy, jak zwykle jestem spóźniony, ale dzisiaj kontry, poradnik, jak najszybciej pokonać pierwszego z legendarnych bestii, czyli Enteia. Zapraszam na odcinek. Także dzisiaj odcineczek taki przygotowawczy, przypominający właściwie, tak, no bo Entei już oczywiście na rajdach był wcześniej. Kto jeszcze nie złapał Shiny? Ja chyba nie złapałem, chyba ktoś mi w końcu go stradował, nie pamiętam. Wiem, że miałem e, pecha do Enteia. Złapałem dwie setki, z tego co dobrze pamiętam. Nie nagrywam ekranu, ale e, tak, mam dwie setki. Ostatnio widzieliście mojego zmaksowanego Shadow Enteia, Fire Fang, Overheat, oczywiście najlepszy moveset. Jeżeli chodzi o Enteia, nie jest jakiś tam super, jeżeli chodzi o metę, ale to jest chyba top trzy albo cztery, jeżeli dobrze pamiętam. Mamy Moltresa, mamy Reshirama i chyba później jest Entei, chociaż jeszcze jest Mega Charizard. Dobra, ja sobie sprawdzę Fire. Jeszcze jest Ho-Oh, ale Ho-Oh <clears throat> teraz chociaż ma w sobie ten Incinerate, więc też jest w miarę spoko. Chandelure jest. Dobra, ale dzisiaj kontry, tak? Przypominamy sobie o e, kontrach, jak pokonać najszybciej. Oczywiście Enteia. Jeżeli chodzi o setkę, to mamy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery e, C P, to jest setka bez boosta. A jeżeli chodzi o boost, to mamy dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt C P, to jest sto procent I V. Także zobaczmy sobie najlepsze kontry tutaj oczywiście z Pokemonami Shadow, no bo już niektórzy oczywiście maksują w Shadow Poxy, więc no też tutaj pokażę Wam dwanaście, a powiem Wam też, co jest niżej, no bo nie wszyscy te Shadow Pokemony mają. Więc najlepszą kontrą jest oczywiście Mega Blastoise, tak, tutaj no mamy do wyboru yy, na przykład albo mieć Mega Blastoise'a i robić lepszy damage, albo na przykład sobie zrobić Mega Charizard Y i łapać dodatkowy candy za Enteia, więc to jest takie, taki tip, co chcecie, lepszy damage czy dodatkowy candy. Yy, więc tak, Mega Blastoise jest numerem jeden, później mamy Shadow Swamperta, Shadow Tyranitara, Rampardos, Shadow Gyarados, Kingler, Rhyperior, tutaj ataki Mudslap i Rock Wrecker. Rock Wrecker to jest oczywiście atak z Community Day. Yy, jeżeli mamy Smackdowna, no to jest tutaj różnica czternastu sekund, więc to też nie jest tam e, jakiś super, jakaś super różnica, więc no, no zostawcie sobie tak jak macie, tak, no na pewno dacie radę. Później mamy Kyogre, Shadow Aerodactyl, Shadow Omastar, Shadow Mewtwo z Psystrike'iem i Terrakion. Jeżeli chodzi o poksy, które są niżej, no to tutaj większość powinna z Was mieć, czyli na przykład Swampert z Hydrokanonem, Empoleon z Hydrokanonem, tutaj Shadow Blastoise też się pojawia, Feraligatr, Landorus, Crawdaunt, no i tutaj już reszta jest Tyrek, jeszcze jest Smackdown i Stone Edge, czyli też ten atak z Community Day. Mamy niżej jeszcze Groudona i Garchompa, to jest pięćset dziewięćdziesiąt siedem sekund na duo, więc generalnie łatwy jest, jeżeli chodzi o duo do zrobienia, tak, no więc na pewno potrzebujemy dużo, dużo mniej kont, tak, to nie jest jakaś tam e, super mocna legenda, która tak jak Kyogre czy Groudon potrzebuje większej ilości osób, więc tutaj na spokojnie w trzy konta takie czterdzieści plus, a pewnie niższe, no to z dobrymi kontami, no to już cztery, pięć, tak, czyli jakieś tam dwie czterdziestki i dwa jakieś trzydzieste piąte plus levele na pewno sobie poradzą, więc no raczej nie powinniście mieć tutaj problemów. Entei jest do, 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 nie sprawdziłem, ale parę dni, chyba do niedzieli, później będziemy mieli Raikou, też o Raikou sobie zrobimy poradnik i później będzie Suicune. Także to jeśli chodzi o najlepsze kontry na Enteia. I mamy trzy pogody, które nam tutaj troszeczkę zmieniają. Tak, tutaj już pobawimy się pogodami, czyli mamy pogodę na przykład Sunny, czyli Entei będzie z boostem i tutaj na, na pierwsze miejsce wskakuje nam Shadow Swampert z atakiem Mudshot, Hydro Cannon, Water Gun to jest różnica u trzydziestu paru sekund, więc w miarę, w miarę spoko. I tutaj wskakują nam oczywiście poksy, które są zboostowane, tak, czyli yy, Ground. Mega Blastoise jest drugi, Landorus jest trzeci, Rhyperior, Garchomp, tak, Mudshot i Earthquake. I później mamy poksy, które już były wcześniej, czyli Rampardos, Shadow Tyrek, Shadow Gyarados, Groudon nam wskakuje tutaj wyżej, Shadow Flygon, Excadrill, Excadrilla też oczywiście, no możemy złapać jakiegoś Drillbura, tak, tysiąc coś tam C P i zrobić mu atak Mud Slap, Drill Run i też będzie spoko. No ale to jest już taki bardziej, właśnie bardziej Glass Cannon, tak jak Rampardos, tak? Tu widzimy, różnica jest dosyć spora. Rampardos dwadzieścia siedem sztuk i Rhyperior na przykład piętnaście, tak? Czy no, Mega Blastoise czternaście. No mamy jednego Mega Blastoise'a, ale no wiadomo, jak to jest. I dwunastym poksem jest Kyogre, także to jest jeśli chodzi o pogodę Sunny. Tutaj jeżeli chodzi o movesety, no to nie musimy jakoś super uważać, bo on ma praktycznie tylko Fire Spina na faście i Flamethrower, Fire Blast, Overheat i Iron Head na charge'ach, więc tutaj no nic praktycznie <laughs> nam to nie będzie e, robić, tak? No szczególnie wodne Pokemony, no to już tam w ogóle <laughs> Jak wejdziemy Kyogrami, tak jak jeżeli sobie zmaksowaliście teraz te Kyogry, jakie zrobiliście, czy jakie oczywiście mieliście wcześniej, zdobyliście do nich candy, no to na pewno Kyogre będzie takim Pokemonem tutaj, no też piętnaście padnięć i pięćset trzydzieści trzy sekundy, więc duo easy. Oczywiście z wymaksowanymi na czterdzieści i best friend bonusem. Także to jeśli chodzi o pogodę sunny. Później mamy oczywiście pogodę partly cloudy. Tutaj mamy zboostowane Pokemony kamienne. E, Także Rampardos nam wskakuje na pierwsze miejsce i tutaj jest czterysta szesnaście sekund na pokonanie Enteja, więc bardzo, bardzo szybciutko z Rampardosem. Wiadomo, no tutaj dwadzieścia padnięć, więc no Glass Cannon, tak jak mówiłem. Ale oczywiście możemy to zastąpić tak Rhyperiorem, czy właśnie Terrakionem. Mega Blastoise tutaj jest na szóstym miejscu, Shadow Omastar, Shadow Swampert, Tyrek wskakuje, nasz tutaj z atakiem z Community Day, Smackdown, Gyarados, Kingler i Gigalith. Gigalitha jeszcze nie mam, ale na pewno kiedyś sobie go e, zrobimy. Także tutaj, no wiadomo, no, jeżeli nie macie kontr, tak, jeżeli nie macie Tyrków, tutaj Terakionów, Rhyperiorów z Rock Wreckerem, e, bo to jest oczywiście atak z Community Day, no to wiadomo też te Kyogry i wszystkie inne rzeczy, e, Swamperty, e, takie Pokemony, które macie, no to będą oczywiście też dobre podczas tych pogód. No i ostatnią pogodą jest pogoda Rainy. Rainy to oczywiście zboostowane Pokemony wodne, więc tutaj no Mega Blastoise yy, trzysta osiemdziesiąt siedem sekund na pokonanie, więc bardzo, bardzo szybko. I tutaj Shadow Swampert, Shadow Gyarados, Kyogre, tutaj też widzicie dziesięć padnięć, tylko czterysta trzydzieści siedem sekund, więc tylko czterdzieści sekund różnicy, tak? pięćdziesiąt sekund różnicy z Mega Blastoise'em. E, oczywiście atak Surf jest potrzebny. Kingler, Swampert zwykły, Empoleon, Crawdaunt, Shadow Blastoise, Feraligatr, Shadow Tyrek, Shadow Omastar i Rampardos jest na trzynastym miejscu. Więc jeśli chodzi o Enteja, to będzie bardzo, bardzo łatwym poksem. No ja na pewno troszeczkę sztuk zrobię, no bo nie mam tych Entei dużo shiny. Tak jak mówię, chyba jednego i to był właśnie nawet stradowany. Nie pamiętam, czy to Adrian mi dawał, czy, czy, czy jak. Nie pamiętam, nie pamiętam. Ale życzę oczywiście Wam wszystkim powodzenia. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery setka bez boosta, dwa tysiące czterysta osiemdziesiąt z boostem. Także życzę Wam takich C P na poskończonych rajdach. I z mojej strony to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się przyda. Tak, ten poradnik, te porady tutaj na kontry, na Enteja. Także zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!